I uwaga, uwaga, proszę Państwa, mamy godzinę dziewiętnastą, pierwszy raz od trzech tygodni, świeża godzina dziewiętnasta na kanale. Także zobaczmy, co takiego dzisiaj wyszło. Dzisiaj wielki pack opening, proszę Państwa, ponieważ troszeczkę paczek zbierałem, a my mamy tutaj Diego Armando Maradonę, osiemnaście składów. No, jest drogi, ale to już wiecie, już wiadomo, jak to wygląda. Jest Erling Haaland też. A więc zapraszam Was na stronę partnera kanału, czyli Eneba. Eneba posiada bibliotekę ponad czterdziestu tysięcy gier i oczywiście doładowań i różnych subskrypcji, także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Między innymi teraz widziałem fajną ofertę na Mafię, która wyszła z tego, co mi się wydaje, dzisiaj. No i Mafię możecie dostać tutaj nie za dwieście dwadzieścia złotych, a za sto sześćdziesiąt siedem. Oprócz tego dla, dla posiadaczy Xboxa jest też fajna oferta na edycję Ultimate za trzysta sześćdziesiąt sześć złotych, także, także jak ktoś jeszcze nie kupił, no to oczywiście możecie tutaj wpaść i zaoszczędzić sobie trochę złotych. A jeżeli oczywiście gra, gracie na PlayStation i chcecie też kupić sobie Fifkę, to polecam zrobić to za pomocą kart przedpłaconych. Wchodząc właśnie w karty przedpłacone na Enebie możecie znaleźć najlepszą ofertę, która jest po prostu najbardziej korzystna dla Was. Akurat w tym momencie jest to karta za dziewięćset złotych, która kosztuje osiemset trzydzieści, także siedemdziesiąt złotych dostajecie tak naprawdę za friko. No i do końca weekendu trwa taki kupon siedem Deals, który daje Wam minus siedem procent na wszystkie gry i doładowania. No i serdecznie Was zapraszam do opisu, jeżeli coś chcielibyście kupić na Enebie, to bardzo bym Was prosił, żebyście skorzystali z mojego linku, który znajduje się w opisie. pięć playstyli, power shots, Jezu! Ej, na pięć playstyli gościu ma dwa dobre. Ma dobrą rakietę i low drivena. Power shot, magnes i słabe. Słabe. W sensie pewnie i tak go zrobię, bo wiadomo, jak to wygląda, ale drogi też, ty. osiemnaście składów i... No nie wiem, mogli mu trochę inne playstyle dać, nie? Kurde, no przyznam szczerze, nie wiem, kto wyszedł. Mainu, on chyba był jakoś wcześniej. Nie wiem, no dobra, zobaczmy zadanka. Jest Colt Palmer, Momo, Roberto Carlos, no kilku do, do, do jakiegoś składu Realu ewentualnego. Yy, to zobaczmy. Papin! Wow! O, yy, te zadania do FUT Champions. dziesięć winków trzeba zrobić, dwanaście rozegrać. Jest pan Włodzimierz Smolarek, pięć na pięć. No niezły, niezły. O, jest Robercik, proszę państwa. Pineska, podanie z trójkątem, low driven, rakieta, no i save. No niezły lewy, no niezły. Ale expa dali. Dobra, przecież to na spokojnie każdy zrobi. Ja przez ostatnie dwa trzy tygodnie zbierałem paczki. Część wiadomo otwierałem, ale mam zachomikowane paczki za Rivalsym, za... Oczywiście FUT Champions też mam paczuszki, no i też przygotowałem jakieś piki, także pierwszy opening od... Od kiedy? No od trzech tygodni, nie no od trzech tygodni. Chciałem was sprawdzić. Zobaczmy, piki osiem siedem plus. Wow. I z tego miejsca zapraszam was serdecznie na dziesiątą zero zero na streama, gdzie będziemy kończyć FUT Champions na Twitchu. Link jest oczywiście w opisie, a później, jeżeli stream będzie jeszcze trwał, to zapraszam was na Kika. No i oczywiście link do Kika też jest w opisie i tam prawdopodobnie odbierzemy sobie nagrody za FUT Champions. Dobra, drugi, bo ja będę chyba skipował, nie? Harder.
O, pani Brąz. Wow, Momo Salah! Ostatni pik osiem siedem plus. Liza, Liza Razu. Dobra, dobre piki, bez Futisa. No wiadomo, tak jak mówiłem, celem jest karta dziewięćdziesiąt dziewięć. Zobaczmy, jakieś tam piki przygotowane. O, Bruno Guimaraes, dobra, biorę, bo go nie mam. Kampanii, co zrobiłem przed dziewiętnastą, no zobaczmy. O, wow, wow, wow. O, Bissouma, spoko, o, Bentancur, Flint. Dobra, Bentancura biorę. Dobra, biorę te, co nie są duplikatami chyba po prostu. Wow, nice. Majulu, mhm. Hm. Nie jestem zadowolony na razie z tego openingu, ale spokojnie. Mamy dużo paczek, naprawdę jest sporo. trzydzieści dwa razy dziesięć razy osiem, pięć plus. No dobra, idziemy od tych gorszych może najpierw. Tak po kolei lecimy, panowie. Osimhen, Nysken, pięknie. O, paczka z drużyną czwartą Futties. Zobaczmy. Kto to idzie? Kurde, no Veron. Niewiele otwierałem paczek, ale tego skurczybyka trafiłem chyba cztery razy. Wow. No jest, jest. To co, F P ki ładujemy? Zbiorę te sto pięćdziesiąt tysięcy, no spokojnie, no spokojnie, panowie. Otwórzmy te paczki, co mam, yy, i w następnej kolejności zabiorę się za tą paczkę dwa yy, z jedenastoma piłkarzami Futties. Tak, taki jest plan. O, Endriczek. Wow. Ty, bo ja nawet nie wiem w sumie po, po, po co ja otwieram. Wiem, że jest Bale, Roberto Carlos, Colt Palmer. No bo ja tutaj szukam, wiecie, kart dziewięćdziesiąt dziewięć, chociaż jednej. Dobra, o ty! Ej, jest trochę kart dziewięćdziesiąt dziewięć, jest Beckenbauer, jest Pirlo. Ej, Pirlo też fajny. Ja uwielbiam Pirlo w gierce. Jest Bejluś, Palmer, Salah i Due. Ej, sześć kart dziewięćdziesiąt dziewięć. No come on, jej, proszę, no musicie mi to dać. Dobra, y, jesteśmy u komunisty, proszę państwa. Quality content, paczka za pięćset tysięcy z jedenastoma kartami Futties, zobaczmy. O, ej, dobrze chyba. Nie wiem, bo nie mam punktu odniesienia jeszcze, tak szczerze, ale chyba nie jest to zła paczka, jak dwie karty dziewięćdziesiąt osiem i tyle <laughs> w sumie. Nie wiem, tak na moje oko, takie gracza, który miał trzy tygodnie przerwy, to chyba całkiem niezła paka, nie? Spoko, ja też otworzę zaraz i zobaczycie, że jego paczka nie była <laughs> wcale taka zła. Nysken i Schiller. Ej, a Futtiesy się nie pokazują, nie? One są dopiero w środku, z tego co pamiętam. Wjeżdżamy w dwie paki za FUT Champions, za jedenaście winów. Niech się wiedzie, panowie. Shapeshifter w sierpniu, nie? Dobra, i drugie. Od razu wjeżdżamy. Dajcie, jest Futties, elo! No mówię, nie otwierałem dużo paczek. <laughs> Ale jego na przykład trafiłem też. A, niech będzie, wymienę dziesięć razy osiem pięć plus, szalejmy. Mamy to, pierwsza karta Futties. I... Wow! Tak, pięknie, ale jest i Morientes, pierwsza karta Futties, proszę państwa, z... Wow, Ken Dalglish. dziesięć razy osiem cztery, dziesięć takich paczek, teraz to lecimy. Bailey, Caicedo. Wow, Jude Bellingham. Jacie, tyle... Że gram tą grą? Nie, tam ciesz się stary atmosferką tutaj. Chłopakami na czacie. Wow, złota karta! I <laughs> w grę jednak. <laughs> Tutaj mylek, paczka za pięćset tysięcy. Jedna, może nawet dwie, kto wie, tutaj widzę, budżet jest całkiem zacny. No zobaczmy, czy lepiej niż u komunisty będzie. Saliba, okej, no tutaj komunista miał trochę lepiej na starcie.
No i ogólnie tu chyba też miał trochę lepiej. Oj, Morientes W. Oho, coś ładuje dobrego, bo ścięło aż. No, to komunista naprawdę miał niezłą w takim razie tą wychodzącą kartę, nie? Bo miał dziewięćdziesiąt osiem. Yy, dobrze. To idziemy do... Dawaj, dawaj, ale, ale teraz łupnie, nie? Jak z armaty. O Boże, z Baśką! O, Eto, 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 jest! Nie wiem ile kup... Ej, ty dobra, tak teraz się rozpędziłem, a ten Eto pewnie jest dwieście tysięcy, nie? <laughs> To idzie Morientes znowu. Nie. Saliba, dobra, spokojnie. Eto sześćset? No to nie tak źle. Ale w środku znowu. Ronaldo Nazario teraz. No, no, mogło być lepiej. Dobra, wracamy do paczek męskich, czyli dziesięć razy osiem cztery. Co jest? dziesięć razy osiem cztery, ja pojedynczy walkout trafiam? Nie, no w to, to mi nikt nie uwierzy chyba. Dobra, dalej. Nie, nic nie mówię. <laughs> Abstrakcja. Dobra, bramkarz. A, i myślałem, że Courtois, bo taki wysoki szedł. Ej, to dziesięć razy osiem cztery plus są znerfione jakieś strasznie. Nie podobają, nie, nie podoba mi się opening paczek dziesięć razy osiem cztery, szczerze. Tak przykręcili trochę chyba. Ja liczę na jakiegoś Bale'a, Roberto Carlosa, kogoś takiego wiecie. Że jak trafię, to się cieplutko na serduchu zrobi. Dobra, dwadzieścia pięć razy osiem cztery plus, to jest za FUT Champions na sto procent. No poczekaj, a poczekaj, a teraz poczekam, teraz poczekam. Ja jednak nie czekam, nie mogę na niego patrzeć. Alaba. <laughs> Myślałem, że trafiłem trzy futisy. Dobrze, że nic nie powiedziałem, bo bym się zbłaźnił tylko. Dobra, dwa razy osiem osiem. Za FUT Champions. A, to Mariona była. Dobra, paczka z trzema futisami. To jest za FUT Champions, znowu. Kolejna paka za FUT Champions, zobaczmy. S P, Brazylia. Zobaczmy, co w środku. Tyle jakbym wiedział, że ona będzie taka gówniana, to bym jej nie trzymał do tego streama. No ale jest jak jest. Dobra, dziesięć razy osiem, siedem plus. Proszę, no daj coś fajnego, błagam. L O. Ech, to na... Dembele, proszę państwa, jest Dembele. Zdobywca złotej piłki, mam nadzieję, że on takiego, taką piłkę prawie podniesie znowu. Minimalne widły. Dobra, możecie mi nie zabierać szczęścia, panowie. Ja jeszcze tutaj jestem w euforii, że coś trafiam. Dobra, dwadzieścia razy osiem, sześć plus. Wymienne. Okej. Wymienny Futties nowej drużyny. L S. Wow. A dobra, Futties, Futties, ale teraz przypieprzy. Ale przypieprzy. Pain. Pain to ja czuję teraz. Ale chociaż z Quickselli trochę będzie, nie? No, z Quickselli to mi tu ładnie da. sto czterdzieści k z Quickselli. To ja się chyba nie zastanawiam, panowie, no robimy content dzisiaj, dzisiaj szalejemy. Było już kilka paczek, już było z pięć paczek, nie? Pora, żeby się zobaczyli najlepszy traf, jaki może być w takiej paczce. Zobaczmy, pięćset tysięcy, S O, Francja. Dobra, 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 dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt siedem. Kto oprócz, kto oprócz ciebie?
Mam go, mam go, mam go. <laughs> No niedobrze. Dobra, coś <laughs> w środku, proszę. Otwierałem, nie wiem, no. Zico. Zico? No jest Zico, nie? Zico ma fajne playstyle. Może być, no. <laughs> czterdzieści siedem ka Zico. Nie no, sto. No, także ku przestrodze jednak paczka, ku przestrodze. Ale jak będę zbiorę pół miliona kolejne, to znowu otworzę. trzydzieści dwie paczki dziesięć razy osiem, pięć plus. Zbierałem to jakieś cztery dni. Zobaczmy, no troszeczkę tutaj pootwieramy, możecie się rozsiąść wygodnie w fotelach. O, Declan Rice, nice. Xavi. Ta, no ale lipa, dobra, to ja myślałem, że to Futties przez chwilę. Wow. Ej, ej, te paczki są frustrujące, tak szczerze. Wow. Nie, no dobra, jeszcze coś odda. Nie, trzeba, nie, nie, ja muszę, przepraszam, zmieniam myślenie, nie mogę tak. Dzień, dzień po powrocie, ja dopiero dwie godziny w tej gierce siedzę, już no, nie mogę narzekać jeszcze. Będę narzekał, jak, jak po tygodniu grindu nic nie, nie, nie będę miał. No teraz pozytywnie, pozytywnie lecimy, szukamy kart dziewięćdziesiąt dziewięć, bo to jest cel. Chociaż jedną w składzie mieć przed FUT Champions jeszcze. Nice. Legenda. Wow, o, Rijkaard. Wow, Cole. O, Makelele, Murillo. No nie wiedziałem, że taka karta jest. O, Isak. Wow. O, Team of the Year. L S. Jakie Team of the Year lecą? Najlepszy piłkarz poprzedniego sezonu. Ej, w sumie ja tak oglądam te toty, ale chyba żadne toty by mnie nie jarało teraz, bo już Mbappé mam. A chyba nie ma lepszego toty niż Mbappé, nie? Ozaire, Rolfo, Caicedo, nice. Wow, ale paczka. Ej, ale dużo kart specjalnych, jeszcze Lucek. Ja bym chciał pierwszą kartę dziewięćdziesiąt dziewięć, błagam. Ale słuchają, ale coś słuchają, nie? Uuu, Putellas też spoko. Ha, okej, dobra, <laughs> tego to się nie spodziewałem. Ciekawe, jaka jest za to szansa, nie? O! Ej, jeszcze tej Putellas brakowało w tamtej paczce, to już w ogóle by był hit. No dobra, patrzmy, patrzmy, jak jest... Jeszcze gdzieś tam przed tą... Przed tym designem toty mam jakiś respekt, żeby tego nie skipować. Ten design przypomina mi, ile kasy wydałem w styczniu. Oj, ej, patrzcie, jak te toty lecą. To jest chyba czwarty toty spośród pięciu paczek. Ej, podwójne toty. No dobra, tego to się nie spodziewałem. I ręka, i... Pani Wilson. Nice. Wyler. Kurde, no. Dobra, zobaczmy. Pik z futisami, tak? Wow. Trzeci. Wow. Czwarty. Wow. Nie no, serio. <laughs> Serio, same duplikaty, no come on. Wow. <laughs> Baresi. Fenomenalnie. Abedi Pele. Ale paka, nie? Uuu. O, Robercik. Teraz magazyn mi się zapełni, co jest najgorsze. O! Nie! Ta? Nie. To jest urodzinowa ikona chyba. Jestem prawie pewny, dlatego skipuję. To nie jest Futties. Ta, pisią. Boże jej, błagam was, no. Tyle paczek.
No wiem, że grałem w poprzednim tygodniu, ale nie na streamie, no. Można powiedzieć, że mnie nie było. Proszę, dziewięćdziesiąt dziewięć karta, błagam. Wow, paczka samych duplikatów, no dobra, nice. Dobra, zobaczmy piki kampanii. Nice, Vicario. O, Barbara Kwarc. To ty, proszę państwa, to ty. To ty. S P D, Portugalia, okej, Ruben Neves. Dobra, to skipuję. Tylko Cristiano Ronaldo by mnie zadowolił chyba teraz, to ty. Reiten. Proszę, w ostatniej paczce. W ostatniej paczce. Kurde no. Dobra, proszę państwa, jedziemy dalej z openingiem. Ym, otwieramy paczuszki za karnecik. A, weźmy dla, dla mm, oczywiście maniaka. Harry Maguire. No tutaj oczywiście Rodrigo. Rodrigo Goes. jeden z pięciu, osiem osiem plus. Zobaczmy, proszę państwa. De Bruyne. O, Kevin De Bruyne. dwa z pięciu, sorry. dwa z pięciu, osiem siedem plus. Dobra, wjeżdżamy w paki, proszę państwa. Szukamy, szukamy, szukamy bożych dziewięćdziesiątych dziewiątek, nie? Garrincha, nice. Dobra, dwa razy osiem sześć. Isco, nice, fenomenalnie. A, a, a. No. Dobra, zobaczmy piki kampanii. Spoko. Bissouma, Ramirez, Spence, Kelly, Chloe Kelly. First time was so nice, I had to do it twice. <laughs> Nice. I ostatni, proszę państwa, ogień, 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 ogień. Dobra, panią Iris biorę. Wow, mamy, mamy. L S, Brazylia, Vini jeszcze toty. Patrzcie na to, ale, ale teraz będzie. Morie, ej, z tej drużyny leci tylko Morientes. Z tej drużynie leci tylko Morientes. Nice. Thuram, Carvajal, nice. Aha, i wydupcyło. Uuu, nic nie ma. Wow! Dobra, już ten żart o prądzie się wyczerpał pewnie u E A. Wow, jeszcze Rodri. Uuu, McTominay, to Quixel, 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 a to? Dobra, ale trochę zarobimy coinsów. Jeszcze paka za pięćset ka będzie. On to jakieś Evo? Nie. Wow, Del Piero! Ej, dwóch Del Piero trafiłem! Fajna paczucha. Też Quixel chyba, nie? Uuu, Wyler. Ciekawe ile warty już. Dobra, zobaczmy. dziesięć razy osiem, pięć plus. Trafmy coś, co będzie warte dwieście tysięcy, otwieramy pakę za pół miliona. Wow, ale paczka. Także zapraszam serdecznie, to jest paczuszka dla wszystkich, którzy dali followa na Kiku. Zobaczmy, paczka za pięćset tysięcy po raz drugi. Zobaczmy, jedenaście kart Futties. Co tu będzie? To nie jest dobry znak chyba, to jest dziewięćdziesiąt siedem overalla Park Ji-sung. Wyla. Wyla. Mniejsza. <laughs> Mniejsza z tą paczką. Dobra, to jedziemy. Taki składzik. FUT Championy, zaczynamy, proszę państwa. Uuu, ale ma skład niezły. Bellingham młody, Gullit. No i pięknie, Rodrigo Goes. No to oczywiście, proszę państwa, skoro gramy z kolegą, to zaczynamy po męsku, nie? Tylko musicie mi nap... O nie! Dobra, zaczynamy wojnę.
No i pięknie, Rodrigo dwa jeden. No nie, ja, ja dzisiaj, proszę państwa, mam, tak, mam taką ochotę. Wiecie, no troszeczkę, trochę przerwy od FIFA było. Troszeczkę złapałem detoks, ale też się trochę stęskniłem za takim naszym community. No i jeszcze w razie czego mam Madisona, nie? No i pięknie, Sonaldo. Aj, no przez rączki, no. No i Rodrigo, ty jaki, jak, bo, debiut. Cztery gole chyba. No i pięknie Neymarito, no to już jest koniec, to już jest koniec. Pięknie, pięknie, sześć dwa. Van der Sar, buongiorno. Vini miał Futties? Aj, kury, jeden zero. I końsy. No i pięknie, jeden jeden. To oni by robili, robili to samo ze sprzed... O, pięknie, dwa jeden. Dobra, mamy, mamy dwa zero, fajnie. Dobra, zobaczmy. trzy razy osiem osiem niewymienne. Wow, ale paka. Dobra, trzy razy osiem osiem plus wymienne, może trochę końców, co? No chyba nie, bo to będzie grassroot, więc składzik rywala, niezły. Yy, o, o jeden zero, pięknie. I Rodrigo. Ej, ty dobry ten Rodrigo. Dobrze. I to trzy zero do bazy. Pewnie, że chciałbym zrobić G T A Online. Mendy? Pięknie. Ja powiem wam, że przy tych statystykach, co oni mają, to te strzały, to jest strzał gol w większości. O, ty, to bez pełnego? O Jezu, ty, to bez pełnego też. Może mam słabą płytę główną właśnie. Kurde, bo tu cztery trzy jest, no. Nie ma. Nie, no jest, łapiesz to, no kurde, dobra, skupiam się. Czemu taka duża migracja jest na Kika? Taka duża migracja jest na Kika, gdyż w Polsce było jakiś tam czas temu, chyba z trzy tygodnie temu, spotkanie niektórych Twitch partnerów z Twitchem, na którym no, Twitch partnerzy prosili, żeby po pierwsze stawki za reklamy były trochę większe, bo są fatalne w Polsce, w Polsce są obrzydliwie małe. No i chyba w sumie o to chyba się najbardziej rozchodziło. A, i że nie ma polskiego supportu w ogóle. Ponadto jedynymi krajami, które nie, nie mają jeszcze rozdzielczości dwa K wprowadzonej na, na streamy, to jest Rosja, no i Polska. No ej, no co się dzieje w tym meczu? No nie, no masz to. Na jedną z, z odpowiedzi Twitch powiedział, że jeżeli chodzi o te reklamy, że czy mogą zwiększyć stawki, to Twitch odpowiedział, że załatwcie sobie więcej współprac. <laughs> Także tak. No i części Twitchowej społeczności, głównie streamerów się to nie spodobało. A się okazało później, nie, nie wiem jak oni do tego doszli, że jak ma się Twitch partnera, to wystarczy napisać do Kika i się dostaje automatycznie ten program K C I P. I tak prawdopodobnie Kik zachęca do, do migracji, nie? Czyli dając ten program K C I P. A i cała migracja na Twitcha jest spowodowana frustracją streamerów związaną z małymi zarobkami samej platformy Twitch. No bo wiadomo, że jak są twórcy, którzy mają po te czterysta pięćset widzów, to oni zarabiają dobrze, gdyż yy, no mają współpracę, nie? Które dają sporo. Ale jeżeli chodzi o samego Twitcha, to są śmieszne stawki, no po prostu śmieszne.
Nie! Jak? <gasps> To była dziewięćdziesiąta pierwsza, ja takie coś zrobiłem. No właśnie, ja zrobiłem, ja zrobiłem jakiegoś fake shota. No trudno, przegrywamy. Ty, a najgorsze jest to, że ja tu wygrywałem. cztery zero! Dobra, De Gea, Kuman, Sztamik. Zobaczmy. No dawaj! Nie o to mi chodziło. Oj, nice. <laughs> Nie, dobra, weszło, Jezu. Nie to! Wow! Strzeliłem dwa gole i dwa były gówniane. Dobra? Jest, jest. Kurde, low driveny Rodrigo fenomenalny, nie? O, i pięknie, mamy cztery jeden. Dobra, yy, bilans? trzy jeden chyba mam. O, gościu ma Haalanda zrobionego. I Sonaldo! Gol, gol, gol! Czekaj. Będzie gol dla ciebie, Yuki. I gol dla Yukiego. No jest, dwa zero. Mamy to, mamy to, no super, trzy zero. Dobra, mamy. Ile tam? trzy jeden, cztery jeden? Chyba tworzymy sobie pika. Dobra, zobaczmy tego pika. Yy, jak grałem sam tydzień temu, trafiłem tutaj Sona. No, oby było podobnie. Może jakaś karta dziewięćdziesiąt dziewięć. Proszę. Dwie posiadane. X D.